Czy pana zdaniem Polska powinna wystąpić z Unii Europejskiej teraz?
Ja uważam, że tak.
W związku z tymi wszystkimi narzuconymi ograniczeniami, jeśli chodzi o środowisko, Zielony Ład i tak dalej. Dlaczego pan tak sądzi, że Unia już jest niedobra dla Polski?
Po pierwsze, niedobra jest. Unia dba o swoją skórę, szczególnie Niemcy czy ten Anglia. Oni nie dbali o Polskę nigdy i nie będą dbali.
Czyli uważa pan, że to jest ten czas, kiedy Polska powinna po prostu pójść własną drogą?
Raczej tak, ale czy jej się uda, to jest drugie pytanie.
I to nie będzie koniec świata.
Jak nie będzie koniec świata.
Mhm, mhm.
Ja.
A chciałem pana też zapytać, czy często pan jeździ do Polski i interesuje się pan, nie?
Raczej rzadko.
Na razie rzadko.
Raczej rzadko.
Rozumiem. Ale uważa pan, że Polska no, powinna się rozwijać i to właśnie jest teraz droga rozwoju, samodzielnie.
Powinna raczej tak.
Mhm.
No przecież bałagan nieprzeciętny teraz jest. Polska jako sama, jako taka państwo nie rządzi. Albo Stany Zjednoczone nimi kierują, albo Europa Zachodnia.
Nie ma niepodległości.
Nie ma niepodległości.
Myśli pan, że w dzisiejszym świecie jest w ogóle szansa, żeby była niepodległość? Czy każdy kraj jest mniej lub bardziej zależny od tych dużych?
Raczej tak. Duże państwa decydują.
Mhm.
Ja, globalizm z tym Schwabem na czele. Czy
No, podobno będzie rezygnował teraz. Cóż, dziękuję.
stary. Stary już mu wystarczy tego bałaganu, co narobił.
Czy pana zdaniem Polska powinna wystąpić z Unii Europejskiej teraz? Myśli pan, że tak?
Tak, tak.
Dlaczego?
Oni nam nic nie pomagają, a wręcz przeciwnie, tylko szkodzą.
To ogranicza możliwości Polski.
Oczywiście.
A czy to było pozytywne pana zdaniem na początku, czy teraz?
Nie, w ogóle Unia dla mnie to nie była pozytywną rzeczą.
I gdyby Polska się sama rozwijała, podpisywała jakieś tylko konkretne porozumienia
Polacy to mądry naród.
i pracowity.
Właśnie, wykształcony. Chyba najbardziej wykształcony w Europie.
Mhm.
No to po co nam Unia?
Mhm.
Po co w ogóle trzymać konszachty z Niemcami? Co oni nam dali? Nigdy.
Bo to się jak gdyby samo wiąże z tym, że Unia to Niemcy dzisiaj, pana zdaniem.
Była i jest i będzie. Kto to założył?
Sposób polityki niemieckiej na Europę.
No właśnie. No, był. Dziadzia Hitler nie dał Polakom rady.
Nie, czołgami nie zrobił, to...
Nie, dziadzia Stalin nie dał rady komunizmem, więc wpadli na pomysł.
Mhm.
Dla mnie to jest bzdura kompletna.
Kompletna. Nie sądzi pan, że w dzisiejszym świecie Polska po prostu nie jest na tyle niepodległa, żeby móc takie decyzje podejmować? Co pan sądzi, że czy jest w Polsce, że tak powiem, wola polityczna, żeby rządzić tym krajem, czy kraj jest rządzony z zewnątrz?
Jeżeli Rudego ściągniemy od władzy,
No ale to Polacy go niby wybrali, wie pan, no niby większość, nie? Popularność, te wszystkie rzeczy.
właśnie i tu pan dobrze zauważył, niby.
I co to jest? No właśnie.
Niby.
No właśnie, jak to się dzieje, pana zdaniem?
No mówią, że niby, że historyk, a on nie wiedział, że jego dziadek był w SS.
No podobno tylko w Wehrmachcie tam tłumaczysz.
No akurat jego zdjęcie było dziadka w mundurze SS. To jak to oni mogli tak zmieniać mundur?
Rozumiem. Wie pan, no ale widzi pan, ale witam, dzień dobry, dzień dobry.
Chyba że w wywiadzie pracował.
No ale Polacy to zrobili, niby jest demokracja. Jak to się dzieje, że ten kraj tak wygląda?
No właśnie, ja nie wiem, czy to jest ta demokracja.
Z karabinem na demokrację trzeba iść.
<laughs>
No,
Innego
No dobrze, no to pan mi powie teraz, bo ja się pytam.
Najbardziej mi się podoba mi się Lubelak. Z Lublina samego w telewizji występuje Republika. Kowalski.
Marian Kowalski.
Marian, taki człowiek.
Tak jest.
Ten to dosuwa.
Zgadza się.
Ja.
taki nam potrzeba.
Teraz. Chciałem się pana zapytać, czy Polska powinna z Unii Europejskiej wystąpić?
Takie nam potrzeba. Natychmiast.
Mhm. Mhm.
To nie tylko ja.
Natychmiast, przecież to Niemcy już zdążą całkowicie do zabrania tych wszystkich krajów, tych ościennych dookoła, tych demoludów. To już przygotowane.
Uważa pan, że to jest odbudowa tej niemieckiej posiadłości?
To jest, oni chcą imperium znowu założyć swoje. Mieli raz, to napadli tam nam.
Deutschland, Deutschland liberal.
Liberale, ja.
Mhm.
Verflucht ein Schwein.
Ja, Donnerwetter.
<laughs> Panowie, czyli zgadzacie się, wychodzimy z Unii.
Oczywiście.
Oczywiście.
I co wtedy? Czy Polska będzie się lepiej rozwijać przez to?
Polska zrobią zduszona i to będą tak robić teraz dookoła wszystkich, że nie będziemy mogli z kim handlować.
Czy nie zostanie zduszona wtedy?
Mamy tylko Stany Zjednoczone i Anglię.
No właśnie.
Z nimi musimy zrobić kontrakty jakieś, bo innego wyjścia nie będzie, by nas załatwili od razu.
Mhm. No
To ja siedzę na telewizji emeryt, ja widzę, co się świeci, a ci, co głosowali w Polsce, takie moje szwagierki, i po co tam poszły głosować?
to pytam właśnie, no przecież to ludzie sobie to wybierają, prawda?
Unia, stworzyli Unię nie tylko po to, ale po to też, żeby nam długu nie oddać.
Tak. Żona się ze swoją siostrą kłócą przez telefon.
O to, kto ma rządzić Polską, tak?
Tak.
<laughs>
Bo oni nie wiedzą, oni oglądają TVN.
Mhm.
A tam nie mówił nic, prawdy.
No właśnie, czy to nie jest już tak, że kraj jest zabrany, bo tak, gazety niemieckie, stacje telewizyjne amerykańskie, to jedynie telewizja Trwam i chyba...
Tak. Tak, tak. Panie Andrzeju, a te wybory to załatwił telefon i Zuckerberg, Onet. Tu szły wszystkie głupoty.
Mhm. Mhm.
Wie pan co, ja się boję?
Na młodzież, bo on na telefonie był.
Młodych ludzi.
Że w Polsce może być rozruch i to dobry.
Mhm. Myśli pan dlaczego? Przez Ukraińców? Przez co?
Nie, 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 tu nie chodzi o Ukrainę, właśnie o tego Rudzielca.
Wewnątrz? Mhm.
I tam może być trochę zamieszania takiego bardziej poważnego.
Rudzielec otrzymuje kasę wielką.
Mhm.
To bo on był przygotowany już dawno na to stanowisko.
Mhm. No dobrze panowie, a jeździcie często do Polski? Był pan w Polsce?
30 lat nie byłem.
Ja wróciłem 4 maja z Polski.
Czy jeździ pan do niej? Wrócił pan, tak? I jest teraz w Polsce? Znaczy wrócił pan do Polski i...
Nie, z Polski do Kanady.
Z Polski! O, z Polski do Kanady, no, rozumiem. No to cóż, no to miejmy nadzieję, że jakoś to Polacy w Polsce rozwiążą ten problem i...
No my musimy im też pomagać.
No właśnie, z daleka też to widać.
Właśnie, jako ja.
Czasem lepiej.
Nie no, Polacy pomagają im za granicę.
Mhm.
Kanada, Stany.
No ale w Polsce już teraz jak patrzy się, zarobki niesamowite, pokazali mapę taką z zarobkami, wie pan, to...
Wie pan co, ja panu coś powiem. Zarobki nie są złe to, bo ludzie nieźle zarabiają.
Mhm.
Ja wiem, że są pokrzywdzeni może ci najbiedniejsi emeryci. No i tym, co się nie chce pracować.
Mhm.
Bo znam parę osób bardzo młodych i oni wolą piwkować jak pracować.
Ale to widzi pan, to może ta niemiecka gospodarka zorganizowała Polskę i to wie pan.
Ja nie myślę, jakby Polacy nie chcieli, to by się nie zorganizowali. Wie pan, że nasz naród nie lubi bata nad sobą. Także to my zawdzięczamy tylko sobie, nikomu innemu.
Myślę, że nie powinna występować z Unii Europejskiej, ale uzyskać taką przewagę z aliantami swoimi, żeby tą Unię Europejską naprostować.
Znaczy, żeby zrobić konserwatywną Unię Europejską, myślisz, że to jest możliwe, że zlikwidować Zielony Ład i te wszystkie rzeczy, które ograniczają konkurencyjność Unii Europejskiej?
Takie były zapisy tego traktatu. Tak. O konkurencyjności nie myślałem akurat, ale myślałem o tym, żeby zachować formę federacyjną. Żebyśmy mieli więcej do powiedzenia w ramach Federacji Unii Europejskiej.
No ale przegłosowano już teraz traktat, który no w zasadzie jeżeli zostanie ratyfikowany, to
Przegłosowano, bo tak był rozkład sił. Ale jeżeli partie prawicowe zaczynają zdobywać przewagę w tej chwili w krajach unijnych, To się może zmienić i można to prawo wyprostować, nie?
Wierzysz w demokrację w Unii Europejskiej? Bo niektórzy mówią, że Unia Europejska jest na pasku niemieckim. No, ten, kto ma gospodarkę, kto rozdaje pieniądze, produkuje, ma euro, wydaje pieniądze, <laughs> znaczy emituje pieniądze, no to ten rządzi.
No, wszyscy tak myślimy, ale to ze względu tego, że Unia Europejska jest instytucją niedemokratyczną. Tam się tych komisarzy i wszystkich urzędników nominuje.
No więc właśnie, no może cóż z tego, że będzie demokracja, jak
No więc mówię o tym, że trzeba to prawo zmienić, wtedy Unia Europejska będzie porządną instytucją.
no, trzeba, ale to trzeba robić dużo rzeczy. Jaka jest możliwość zmiany tego prawa?
Pytasz mnie o rzeczy, o których ja nie wiem.
Czy możliwość zmiany tego prawa jest bardziej prawdopodobna niż Polexit?
Nie no, Polexit jest sprawą prostszą, tylko pamiętamy, jak to się stało z Wielką Brytanią, ile pieniędzy chcieli od nich, żeby wyrównać sobie straty wystąpienia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Nie sądzę, żeby Polskę było stać na Polexit.
Słowem jednym podsumowując, warte te wybory teraz do Europarlamentu są ważne, trzeba głosować.
Ważne, trzeba głosować.
Będziesz głosował?
Nie będę.
<laughs> Dlaczego?
No bo ja nie głosuję w sprawach Polski w Kanadzie.
Czy Polska powinna wystąpić z Unii Europejskiej, pana zdaniem?
Nie wypowiem się na ten temat teraz.
W ogóle pana to nie interesuje, nie ma pan zdania.
Nie chcę się, tak, nie chcę się wypowiadać.
Ale nie chce się pan wypowiadać. Ma pan zdanie, czy...
Mam zdanie, nie chcę się wypowiadać.
No, dlaczego? Można zapytać, dlaczego pan nie chce się wypowiadać?
Ale jakie pytanie było?
Czy Polska powinna wystąpić z Unii Europejskiej?
Wystąpić?
Tak.
A co to da?
No, jedni mówią, że nie będzie musiała realizować tych wszystkich złych rzeczy. Ład zielony.
Ale wszystkie państwa realizują, a czemu Polska ma nie realizować?
No dlatego, że wiele ludzi uważa, że jest to głupi pomysł, żeby realizować te wszystkie ograniczenia dla gospodarki i tak dalej. Nie wszystkie państwa realizują, Chiny nie realizują, państwa...
Ale Chiny są w Unii Europejskiej?
Nie, ale Norwegia nie jest w Unii Europejskiej, Szwajcaria nie jest w Unii Europejskiej, Wielka Brytania nie jest w Unii Europejskiej.
No i nasz PiS nie był w Unii Europejskiej.
No, PiS był w Unii Europejskiej.
O, tu jest przewodniczący PiSu, siedzi.
Okej.
<laughs>
Powinna wystąpić czy nie powinna wystąpić?
Nie.
Nie? Co daje Unia Europejska?
No jak, no dała 670 miliardów?
No ale to pożyczki są i tak dalej.
No pożyczki, no ale każde państwo jest zadłużone.
To znaczy to, że mamy możliwość większego pożyczania niż jako samotne państwo, samotnie.
No na pewno.
Rozumiem.
No ale Tyle czasu czekała Polska na tą pożyczkę.
No ale to też Unia Europejska teraz przecież jest trochę inna niż ta, do której Polska przystępowała. Mówi się o jednym państwie i tym podobnych rzeczach.
No, ale w każdym państwie się zmienia rządzenie.
Okej. Panu odpowiada, uważa pan, że Unia Europejska to jest dobra przyszłość dla Polski?
Nie, no ja myślę. Nie myślę.
Okej. Często pan jeździ do Polski?
Nie, no bo nie mogę na kaczora patrzeć.
Rozumiem. Głosuje pan w polskich wyborach, czy też nie?
Nie, nie, na Ligę Kobiet tylko.